I dziękujemy. Było to porównanie ogierów pierwszej grupy w stawce. Bardzo proszę o bezpieczne zejście ogierów. Tymczasem pozwolę sobie przedstawić skład komisji sędziowskiej, która dzisiaj będzie kwalifikować ogiery do zakładu treningowego. Przewodniczącym w dniu dzisiejszym jest pan Janusz Lawin, członek Komisji Koni Rasy Śląskiej. W skład komisji wchodzą również pani Beata Kapica, kierownik Okręgowego Związku Hodowców Koni we Wrocławiu, również członek Komisji Koni Rasy Śląskiej. Oraz pan Maciej Wyszomirski, dyrektor Śląsko-Opolskiego Związku Hodowców Koni w Katowicach i również członek Komisji Rasy Śląskiej. Życzymy miłej i owocnej pracy.